Dzisiaj temat techniczny, który wraca do mnie jak bumerang przy wdrażaniu nowych procesów śrutowania. Czym jest profil powierzchni, co to jest R Z, R A i Rmax i dlaczego wolę korzystać z profilometru, a nie zgadywać na oko. Zapraszam Cię na konkretną część merytoryczną. Dzień dobry, tu Karol Cieślar w serii BlastingAcademy, która jest produkowana dzięki Alumetal-Technik. Dzisiaj na warsztat bierzemy profil powierzchni i wszystko to, co musisz o nim wiedzieć, jeżeli chcesz świadomie kontrolować jakość swojego procesu. Lecimy! Profil powierzchni to nic innego jak zestawienie nierówności, które powstają po obróbce strumieniowo-ściernej. Profil powierzchni może być oczywiście po śrucie, elektrokorundzie, kulce szklanej, granulacie szklanym, różnych ścierniwach, które zastosujesz w swojej fabryce. I wbrew pozorom profil powierzchni to nie tylko estetyka. Profil powierzchni ma realny wpływ na przyczepność farby, trwałość powłok i odporność antykorozyjną. Dlatego poprawny pomiar profilu powierzchni to podstawa we wszystkich procesach, w których liczy się jakość i powtarzalność powierzchni. R A to średnia arytmetyczna odchyłek profilu. Daje pewne ogólne pojęcie o stanie powierzchni. R Z to suma pięciu największych wysokości i głębokości. Jest to parametr najczęściej stosowany przy kontroli obróbki powierzchni. Rmax to pojedynczy, największy pik bądź dolina i jest to parametr, który pokazuje ekstremalne wartości na powierzchni. W procesach przygotowania powierzchni, kiedy odwiedzamy naszych klientów, najczęściej mierzonym parametrem jest parametr R Z. Mówi on o tym, czy farba ma rzeczywiście gdzie się zakotwiczyć. W wielu przypadkach jest tak, że to ten klient końcowy narzuca, jaki parametr powinien być śledzony przez firmę produkcyjną, ale bywa tak, że ten element jest koordynowany również przez dostawcę farby. Komparator jest łatwy i prosty w użyciu. Stosunkowo prosto można go zamówić w internecie, ale jeżeli przeprowadzasz szczegółową kontrolę jakości swojej powierzchni, to musisz pamiętać, że jest to narzędzie, które określa stan powierzchni, jej profil zupełnie na oko. Może być ona zupełnie inna dla Ciebie i dla Twojego operatora, dla kontrolera jakości i dla właściciela firmy.
Ja osobiście preferuję korzystanie z profilometru japońskiego producenta. Daje mi to twarde, konkretne dane, pewnego rodzaju powtarzalność. Mam też dostęp do archiwizowania danych, które mogą być potrzebne przy audytach zewnętrznych, nawet przez inspektorów Frosio. A co za tym idzie, mogę weryfikować powierzchnię po śrutowaniu nawet w zaciemnionych pomieszczeniach. Pamiętaj, profilometr to nie jest gadżet dla każdego, ale jeżeli śrutujesz powierzchnię pod powłoki antykorozyjne, offshore, onshore, szykujesz powierzchnię pod malowanie proszkowe, malowanie ciekłe, metalizację, przygotowujesz różnego rodzaju elementy, które są wymagające i trzeba je odpowiednio zabezpieczyć, to poprawność kontroli jakości jest Twoim obowiązkiem. Bez rzetelnych danych nie możesz mówić o świadomej kontroli procesu. A jeżeli poważnie myślisz o jakości obrabianych przez Ciebie powierzchni, to zasubskrybuj ten kanał. Będę się na nim dzielić wiedzą techniczną z obszaru obróbki strumieniowo-ściernej w prosty i zrozumiały sposób. A jeśli dziś nie masz budżetu na własny profilometr, dysponujesz tylko komparatorem albo tylko swoim okiem, to możesz wejść na alumetaltechnik kropka com, wypełnić krótki formularz, skontaktujemy się z Tobą, przyjedziemy do Twojej fabryki, zweryfikujemy, z jakimi problemami się mierzysz i spróbujemy Ci pomóc. To wszystko na dzisiaj w tym odcinku i zapraszam Cię na kolejny odcinek serii BlastingAcademy. Cześć, do zobaczenia!